Witam Was serdecznie z hotelu Aspen Prime w Podlesiu na pograniczu polsko-czeskim. Mam okazję dzisiaj tutaj pracować, odpoczywać, delektować się szachami, no i przede wszystkim oglądać partię z ostatniego turnieju online. Bardzo się cieszę, że mogę zrobić nagranie właśnie z tego, z tego tutaj miejsca. Jest to przepiękne, jest to przepiękny obiekt położony w bardzo pięknym miejscu i przede wszystkim w miejscowości, która od wielu lat jest nazywana Polską Bawarią. Także jest tutaj bardzo, bardzo pięknie. Jeżeli chodzi o turniej, no to tutaj za chwilę przyznamy sobie nagrody. Dwie nagrody książkowe i jedno złote konto. Tutaj chciałbym podziękować Tobie, Paweł, Paweł Horson, za to, że pomogłeś mi swoją analizą, tym bardziej, że ja nie mam tak dużo czasu. Także tutaj bardzo mi pomogłeś i troszkę na tej analizie Twojej się oprę. Pomimo tego, że oglądałem wszystkie partie, bardzo ułatwiłeś mi podjęcie decyzji, jeżeli chodzi o nagrody. Tutaj w turnieju pierwsze miejsce po raz kolejny zajął Rafi, Rafał. Gratuluję, Rafał, kolejnego zwycięstwa, gratuluję pasji do szachów, gratuluję, gratuluję przede wszystkim Twojego zaangażowania, jeżeli chodzi o lekcje online. Drugie miejsce Patryk, tutaj Patryk z Głuchołaz, czyli Patryk, z którym prowadzę też lekcje, zajęcia w Centrum Kultury. Gratuluję, Patryk. Kolejny raz jesteś na podium. Oczywiście tam są pewne błędy w debiutach, musisz popracować troszkę nad debiutami, no żeby wystrzegać się takich wpadek, tak? Trzecie miejsce Dawid, bardzo fajna gra, gratuluję. Czwarty Patryk. Piąte miejsce Tymek, no super wynik, o tym za chwilę powiem. Szósty Paweł, troszkę poniżej swoich oczekiwań. Mam nadzieję, Paweł, że niedługo zobaczymy Cię na pierwszym miejscu. Siódme miejsce Wojtek. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, to także gratuluję fajnego występu. Oczywiście, oczywiście nie zabrakło fajnych, fajnych uderzeń taktycznych, ale było także dużo błędów. Jeżeli chodzi o zwycięzców, to tutaj e, chciałbym, e, chciałbym mm, przede wszystkim wyróżnić Patryka, e, no i Tymka. Patryk, dla Ciebie książka e, Szachy dla przyszłych mistrzów. E, Jest to książka napisana przez pana Jerzego Konikowskiego. E, Właśnie tutaj e, poznasz najważniejsze otwarcie szachowe. Na pewno ci, ci się to przyda, żeby troszkę popracować nad niektórymi debiutami. Tutaj także możesz sobie poczytać o technice liczenia wariantów, a także jak rozwinąć swój zmysł taktyczny. Także gratuluję, dla Ciebie ta książka do odebrania. Możesz ją odebrać osobiście U mnie w domu, także zapraszam Cię, tylko daj mi wcześniej znać, książka będzie z dedykacją. Drugi egzemplarz tej książki dla Tymka. Tymek, bardzo dobry turniej, coraz lepsza gra, coraz mniej błędów, w końcu zaczynasz stosować cztery złote reguły i to, co mówiłem, będziesz trzymał się tych prostych zasad, będzie mniej podstawek, będzie mniej przeoczeń i wyniki będą dużo lepsze. Także Tymek, gratulacje, dla Ciebie też ta książka zostanie wysłana do Ciebie. Postaram się to zrobić jutro, czyli w piątek. Jeżeli chodzi o złote konto, no to tutaj złote konto myślę, że powędruje do Tymka, dlatego że Tymek, naprawdę podobały mi się Twoje kombinacje i to, jak realizujesz przewagę. Także tutaj złote konto miesięczne na chess kropka com jest dla Ciebie. Konto sponsoruje Paweł Horson. Także Paweł, złote konto jest dla Tymka. Gratulujemy, gratulujemy bardzo serdecznie. Chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć o jednej nagrodzie. Jest to taka książka Puchar Gór Opawskich w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego na pograniczu polsko-czeskim. Wspaniałe wydanie pana Jacka Matlaka, jednego z najlepszych sędziów szachowych w Polsce, a także bardzo dobrego szkoleniowca, który wraz ze swoim bratem Markiem Matlakiem wydaje wspaniałą serię książek szachowych Droga do szachowego mistrzostwa. Z tej książki możemy się dowiedzieć, jakie ja miałem wyniki w turniejach, jak rozpoczynałem swoją karierę szachową, a także jest tu jedna komentowana przeze mnie partia, wielka pigułka wiedzy, tabel, analiz, także ten egzemplarz tej książki chciałbym w ramach podziękować za, podziękowań za wsparcie, za pomoc w prowadzeniu turnieju, za zaangażowanie wysłać właśnie, Paweł, do Ciebie. Także Paweł Horson, oczywiście to jest nick, nie podajemy tutaj nazwisk na, na nagraniach. Paweł, ta książka jest dla Ciebie z dedykacją, z podziękowaniem za wkład, za wsparcie, no i za szerzenie pasji do królewskiej gry, także super, gratuluję. Także jeżeli chodzi o turniej, widzę, że są postępy, jeżeli chodzi o taktykę. Ten zmysł kombinacyjny widzę dosyć fajnie, fajnie funkcjonuje. Ci, którzy się przykładają bardziej do treningów i robią to regularnie, na pewno wyniki mają dużo lepsze. Także super, oby tak dalej. Pamiętajmy o tych zasadach, o których ja mówię podczas lekcji, a na pewno tych błędów będzie, będzie dużo mniej. Także kolejny turniej za półtora tygodnia i chciałbym o tym powiedzieć kilka słów.
Do wygrania w przyszłym tygodniu. I z wielką przyjemnością e, chciałbym o tym powiedzieć. Jest przepiękna, najpiękniej wydana w Polsce książka o szachach, Królestwo Szachów. Jest to książka wydana przez e, panią e, arcymistrzynię Monikę Krupę i jej męża, uznanego trenera szachowego Krzysztofa Krupę. Przepiękne wydanie, przede wszystkim z dedykacją. Proszę zobaczyć. Tak, tutaj od pana Krzysztofa. Mam trzy egzemplarze takiej książki. Jest to wydanie oczywiście dla dużych, dla małych i dla dużych. Dla dużych, dla małych, tak. Z tej książki na pewno wiele radości może czerpać każdy. Ja mam też tak swój egzemplarz z dedykacją z, z roku dwa tysiące osiemnastego. Pana Krzysztofa Krupę mam okazję gościć w Głuchołazach na turniejach szachowych. Także mieliśmy okazję wspólnie rozegrać partię w meczu drużynowym przeciwko czeskim szachistom, bodajże dwukrotnie. Także tutaj bardzo się cieszę, że akurat tą książkę mogę w pewien sposób też tak jakby wszystkim polecić i naprawdę warto ją mieć w swojej bibliotece. Przepięknie wydana książka. Może pokażę tutaj, może pokażę tutaj chociaż fragment tej książki. Ok, do góry, do góry, bo mój telefon mojej twarzy nie łapie. Ok, nie szkodzi. Do góry, do góry, do góry, do góry. Ok, ok, zgubił moją twarz, nie szkodzi. Już mi na tą książkę nie celuj. Widocznie ta książka jest taka ważna, że, że punkt tutaj, e, że głównym punktem dla, dla gimbala właśnie ta książka była, a nie moja twarz, także super. Te książki do wygrania w kolejnym turnieju za półtora tygodnia. E, jeżeli dam je tu na bok, bo coś ten gimbal mi tutaj zamiast na mnie to na te książki sobie patrzę. Ok, troszkę go damy tak. Super. Czyli te książki do wygrania za trzy, za półtora tygodnia, trzy egzemplarze. Także warto, warto jest grać w naszych turniejach. Turnieje są przede wszystkim dla moich uczniów organizowane, ale jeżeli ktoś będzie chciał zagrać z zewnątrz, jak najbardziej zapraszam, tylko wcześniej chce, trzeba do mnie napisać, żebym wiedział, kto bierze udział w tym turnieju. No i oczywiście zasady fair play to jest podstawa, o tym trzeba pamiętać i, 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 i jak najbardziej ich przestrzegać. Także jeżeli chodzi o turniej i podsumowanie tego turnieju, to jeszcze raz. Książki szachowe wędrują do Patryka i do Tymka. Złote konto dla Tymka. Książka Puchar Gór Opawskich dla Pawła. Wielkie gratulacje. Za tydzień do wygrania trzy egzemplarze książki Królestwo Szachów. Oczywiście nagrody książkowe ja przyznaję nie tylko za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale jak widać można zająć dalsze miejsce w turnieju, a też można być nagrodzonym, bo przede wszystkim nagradzamy piękne kombinacje, umiejętność realizacji przewagi, uderzenia taktyczne. Ja jeszcze zwracam uwagę na sztukę obrony oczywiście, jak rozgrywane są debiuty, no i na błędy, ile ich popełniamy. Także tutaj, Rafał, w tym tygodniu nagrody dla Ciebie nie będzie, ale tylko dlatego, żeby Cię za bardzo nie rozpieszczać i żebyś po prostu zbyt szybko nie skompletował dużej biblioteki szachowej. Mam nadzieję, Paweł, że w przyszłym tygodniu po prostu powalczysz o pierwsze miejsce. No i Rafał będzie czuł oddech swoich przeciwników na plecach. Także słuchajcie, dziękuję za, za to, że mnie wysłuchaliście. Bardzo się cieszę, że mogłem znaleźć chwilę czasu, chwilę czasu na to, żeby sobie dzisiaj tutaj od, odpocząć. No ale to odpoczywanie oczywiście z szachami. Jeżeli kochamy szachy, jeżeli jest to dla nas pasją, to z wielką przyjemnością będziemy te szachy i to wszystko, co z szachami jest związane, ze sobą zabierać, gdziekolwiek jedziemy. Także pamiętajmy o tym, że szachy przede wszystkim łączą ludzi i możemy zawierać wspaniałe przyjaźnie, poznawać nowych ludzi, wspólnie się spotykać, no i propagować piękno królewskiej gry. I to jest chyba najważniejsze. Także dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego Wam życzę. Spotykamy się na następnym turnieju, a z uczniami, którzy mają ze mną lekcje, widzimy się na lekcjach online. Także wszystkiego dobrego, pozdrowienia z Gór Opawskich, z hotelu Aspen Prime w Podlesiu, w polskiej Bawarii. Cześć, trzymajcie się.